Wieści z sortowni. Teraz wszyscy w pudełkach mówią, pudełka, pudełka. Kto to będzie nosił te pudełka? O, cyk, o już związane. Oj, można zakatulać. O, i cyk, o, i cyk. Muszę się rozebrać, gorąco mi. Cyk, i cyk, o, i już, bez żadnych ciężarów, o. Tu paluszkiem, o, tu dwoma paluszkami, o. Jedziemy, jedziemy. Wartość? 30 zł za kilogram? 1000?
Prawie 1000.
Ty, tyle co tona zboża, prawda? I cyk, ach, i mamy już, ile tu mamy? Już mamy tu 4 tony. Muszę się przebrać, bo mi jest gorąco. I mój ulubiony sweterek, jeszcze na brzuchu nie jest pęknięty, ale jak pęknie, to go zmienię. Lubię go. A my wszystkim w dzisiejszym odcinku wieści z sortowni. Czego ten tytoń taki brzydki? Przecież odłożyłem, kurde, wszystko ładne, jakiś taki nijaki. No weź to nie przesortuj go, no. No część jest fajna, część nie. Nie wiem.
Jak ci się sortuje? Na jakim etapie jesteś? Ile zostało?
Końcowym. Tym.
Końcówka już?
Tak, liczę, że już w tym miesiącu chyba skończymy.
Jak ci praca w sortowni idzie? Wykaż się, no.
Dusi, dusi.
I tak dusi.
To jest samo zdrowie.
I do kota.
To jest samo zdrowie. No widzieliście, zawiozłem 1000 zł. 1000 zł zawiozłem. To jest równowartość jednej tony zboża chyba, tak? Pszenicy?
Nie wiem, ile pszenica teraz.
Już 1200 może kosztuje, no. No to tam wiecie, no jeszcze mógłbym dorzucić garści, już jest. Ale dobrze ja wyliczyłem, tak? 30.
No 900 wychodzi.
No 900, no to.
No to prawie tam.
No to nie wiem, to no, po 900 zł co to jest? Żyto chyba, żyto czy coś u nas? Ja nie wiem, czy żyto 1000 zł, jak pszenica będzie kosztować. Kurczę, jaki on różnorodny jest. Jak pszenica będzie kosztować 1200 czy 1100, nawet nie jest rewelacyjne. No to tylko uprawiać tytoń, no. A tytoń, jak to część ludzi mówiło, że tytoń, o, papierosy. Guzik, prawda, papierosy. Moi drodzy, wiecie, to z tytoniem pewno tak samo by było, jakby nie nasze firmy skupujące, jakby się nie otworzyły na rynki arabskie, to też by pewno z tytoniu tak samo było jak ze zbożem. No, także tutaj po głowie palaczy spada. Coraz mniej ludzi po prostu pali tutaj i coraz mniej jest produkcji na ten rynek papierosów. No ja mówię, to już w moich kontaktach podejrzewam, że już jest jakieś 70% jest na rynek, gdzie te rynki?
I w krajach arabskich.
Na krajów arabskich, no, na te szisze, no.
Na ciszę. Tak jest.
Czyli 70% do krajów arabskich.
Może za dużo trochę powiedziałeś.
No, chyba nie, oj, chyba nie.
Ja bym powiedział pół na pół.
Nie.
Na dzień dzisiejszy.
Już powiem ci, że na pewno nie. Bo nawet firma już Universal też wchodzi z ten. Nawet chyba oni coś zaczynają z tymi cygarami kombinować, bo chcieli taki głaskany.
A cygaro z tytaniu jasnego? Pierwszy słyszę.
Coś a ja nie wiem na co im to, ale po co im taki głaskany? Taki tutaj trzeba po prostu z nim popracować, wygłaskać go, o tak. Bo ja tutaj o tak o zbieram tak, taki do kupy, a to ma być taki, no wiecie, to kurde, u mnie takiego liścia nie ma.
To środki?
Tak, środki jakieś, no ale nie taki piękny nie jest.
Takie całkiem długie te liście są gdzieś.
On taki długi ma być, taki gładki, o tak o, tutaj się składało i to dziś ponad 30 zł, także jakby takiego głaskiego, to dziś w tym, w papierze był owijany.
Ale ja tam wiecie, no to mój nie jest towar taki piękny. No jest taki przemysłowy bardziej. Duże protesty się odbywają przy naszych granicach wschodnich. Wcale się nie dziwię, że ludziom zaczyna to wszystko denerwować. Nie mają gdzie sprzedać po prostu swoich produktów. No.
Wiesz, koszty magazynowania też porosły.
Koszty magazynowania też, jeśli ktoś ma gdzie magazynować, to magazynować, ale wiecie, jak to się magazynuje. Zawsze jakiś robak wejdzie, zawsze trzeba przesypywać to. To też nie jest tak, że włożyć i za pół roku otworzyć.
No też warto powiedzieć, że plantatorzy tytoniu też stracili.
Też,
Ktoś się pośpieszył w tym przypadku.
no tak, no ale to takie nigdy nie było takiej rzeczy, że takie premie dawali. No może to był ciężki rok. No ja podejrzewam, że na drugi rok też tego tytoniu nie będzie. No nie oszukujmy się, to nikt nie zwiększy produkcji, bo na przykład ja systematycznie powolutku zmniejszam, no nie mam co ukrywać się. No na ten rok pewno zakontraktujemy troszkę mniej, no. Będziemy się starać po prostu kontynuować dalej współpracę z tymi firmami, co tam kontraktuję. No ale na pewno będzie troszkę mniej, no. U niektórych, może nie u wszystkich. No zobaczymy, no. A sam się ty to nie zrobisz, słuchajcie, to nie jest zboże, że to ciach, ciach, kombajn, siewnik tego i tam parę, trzy oprysków i... No chociaż to przy tym zbożu to też tam trzeba trochę wiedzieć, co pryskać, o. O, i deseczka. Teraz jakoś praski większe robię, bo teraz przytyło mi się. Nie wiem, może zauważyliście, ale kurwa, gdzieś mnie brzuch po świętach, po tych szynkach tak urósł. O, i cyk, i cyk. Na dworze, o proszę bardzo, mróz, śnieżek tutaj sobie, ja tu sobie siedzę w ciepłym, ogrzewanym pomieszczeniu, opalanym drewnem, mam kociołek, temperatura ponad 10, nie, z 15 stopni chyba jest, no i taka temperatura wystarczy, bo to wiecie, czym większa temperatura, to trzeba się bardziej rozebrać i to czasami też wyskoczyć na dół czy coś, no.
Dużo osób się zastanawiało, po co ci to drewno z lasu.
Te drewno z lasu, no słuchaj, a co mam? No wiecie, no kurczę, no naprawdę, sam się zastanawiam, czy...
Przecież masz piec na ekogroszek.
No po to, żeby się nie marnowało, moi drodzy, no drewno jakbym zostawił jeszcze na parę lat, to by się zmarnowało. Potnę po prostu sobie, już niedługo będę ciął, bo tak chyba w sobotę będziemy cięli to. Potnę sobie na 50 cm i będę palił w suszarni, no, moi drodzy, no będę palił w suszarni, to też jest drewno opałowe, no. No wszyscy się dziwią, a co ma, a jakbym zostawił jeszcze z rok, ze dwa, to by nic już tego nie było, no. Próchnica by była, a zawsze trzeba wykorzystywać takie rzeczy. No, faktycznie opalamy owsem. Dom mieszkalny, mieszanką moich owsa z peletem i z ekogroszkiem. No już mówię, schodzę z tego ekogroszku, bo drogi. Piec się tak po prostu nie zasadza, tak nie zarasta. Ja uważam, że Moje palenie powinni część ludzi naśladować, bo na przykład jak ktoś ma kocioł na sam pelet, to powinien dodać pół na pół z owsem. Podejrzewam, że też by poszło. Tylko owiec chyba podrożał, tak? Teraz.
No więc poszedł w górę.
No owiec poszedł, no i tak widzicie, no przecież...
Ludzie zaczęli oglądać twoje filmy. Nagle ocena owca jedna, druga w górę.
No i 1500 zł, no to słuchajcie, to zaczynamy siać po prostu owiec, no.
Jaką jeszcze panikę chcesz prowadzić?
<laughs> Nie no, ale...
No jeszcze można zręb popalić. Jeden z widzów napisał do mnie prywatnie, żeby zręb popalić.
Można. Zamówiłem po prostu troć u mojego dostawcy, który tam tnie mi, przygotowuje mi drewno na sezon tytoniowy. Dałem mu dwa bukłaki, zobaczymy, co z tego będzie. Troć sucha naprawdę ładnie pójdzie. Też jeszcze do tej mieszanki całej, bo... No słuchajcie, no naprawdę teraz jest taki, będzie taki problem, no czym to będzie opalać, no.
Jaka węzówką?
No gałęzówkę to trzeba się narobić trochę. Moi drodzy, gałęzówkę...
No ale rębak masz. Stoi.
No rębak jest, no ale to trzeba mieć troszkę, nie dość, że trzeba mieć czasu.
I czeka. Trzeba.
Trzeba mieć czasu, troszeczkę trzeba pójść do tego. No aha, jak już o tym mówimy, słuchajcie, ja mam coś, moi drodzy, mam paczkę! Otwieramy paczuszkę, moi drodzy. Mikołaj był dawno, filcaki znowu nie przyniósł, ale filcaki mam dobre. To może reklamy nie będziemy robić firmy?
To nie jest reklama.
Nie? Dobra, to.
Sami kupiliśmy, więc...
Sami kupiliśmy, nikt nie chciał, nikt nam sprezentować takich rzeczy. Akumulatorek, ładowareczka. No i moja pilarka. Cicha. Będę mógł teraz zmylić leśniczego. <laughs> No to jak na gałęzie chyba. I tu można z tym pójść na gałęzówkę, no. Moi drodzy, o. A gdzie ta prowadnica? A gdzie łańcuch? Jest łańcuch. Jest osłona. Jest prowadnica, no. Powinno być. Jest prowadnica, jest ten.
No ile tu akumulatorów można podłączyć?
Jeden, a na co ci więcej?
Jeden, bo jest też była z dwoma.
A ile ty piw na raz pijesz?
Trzy.
Jedno.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, planuję wielki wyczyn. Ale chyba przyjdziemy na dwór. Tak, dobra, chowamy, idziemy na dwór, pokażę wam, co chcę zrobić. Także taka prowadniczka, ona ma chyba ze 25 cm. Tak, ją można powiedzieć do gałęzi. No jak to się mówi, zrobimy swoje i oddamy. <laughs> 14 dni na zwrot, także bierzemy się za robotę. A co, mało takich miglanców jest? Zrobi robotę, powie, kolor mi się nie podobał. Część orzecha muszę tu przyciąć, po prostu tę jedną kanogę. Bo tutaj uszkadza dach sąsiadowi. Tak żeby to ja już się przymierzałem w tamtym roku to zrobić, ale w tym roku już to zrobię. Jak to się mówi, a te małe piłka właśnie chcę zrobić, żeby ona była trochę lżejsza. Wiecie, żeby można było jedną ręką się trzymać, drugą ręką ciąć. Po prostu te gałęzie pierwsze poucinać, a później to grubsze, a to sobie zostawię. To sobie zostawię, bo to będzie miał i Rufus będzie miał cień.
Także to zostawimy. Także tak, przyciąć orzecha.
Czyli chcesz przyciąć po prostu orzecha.
No. Częściowo, bo tutaj cień, te tujki będą lepiej rosły wtedy. A, część orzecha zostawię. Dobra, idziemy do suszarni. Tak troszkę się pali, woda puszczona jest na piec. No i takie resztki, wiecie, o, takie resztki spalam. Tam z palet drewnianych, o, wrzucam. A, to trzeba poprzypalać wszystko. Część osób się pytało, jak ten piec w środku wygląda. Może uda nam się to w tym roku przed sezonem wyciągnąć, bo ten piec muszę sprawdzić, bo on jest najstarszy. Co jakiś czas sprawdzam stan. O, jeszcze parę godzin, jakieś 3 godziny, 3-4 godziny trzeba tak hulać. Chociaż na początku jak włączałem, to słońce było, słuchajcie, mieliśmy autokonsumpcję z naszej fotowoltaiki.
O, kocisko. Dziś już 7 kW.
Produkowaliśmy?
Tak jest.
No to, a na dzień dzisiejszy?
Jest 11 godzina.
A teraz? Teraz ile na przykład?
2 2 kW na godzinę.
Dwa? No to ja bym powiedział, że chyba tyle zużywamy, bo ten silnik chyba więcej nie zużyje.
W sumie 7 już dzisiaj. No ile tam jest mocy? 2?
Dwa, 2,5.
2,5. No to nam 2,5 naciągnie.
No bo tam w mieszkaniu nie zużywamy tak w dzień przecież nic. No tam trochę tam światło czy coś. Ale to czasami wychodziło, że nawet jak słońce wyszło, to 5 było, tak? 5? 6 nawet?
Jak słońce tak ładnie błysnęło, to 8 było.
No, 8, no.
No to już jest całkiem sporo.
Nie, no to już produkuje, no nie ma co narzekać, samo to. Ja mówię, ja już tam nie wnikam, że to już, że nawet nie wiem jaka cena jest, nie wiem jak tam wiecie jaka cena jest w sprzedaży? Jakby ktoś, tak, jakby ktoś tam powiedział jaka cena jest teraz.
Na giełdzie albo na rynkowej. A bardziej jest istotna, jaka jest cena od zakładu energetycznego. Pytałeś się może, jakie to wygląda w taryfie dziennej i nocnej?
Tak, ja już tam nawet miałem zapisane, ale to chyba w innym odcinku puścimy. Bo tam byłem w zakładzie energetycznym, załatwiałem takie sprawy, jeszcze tam trzeba złożyć te dokumenty na zamrożenie cen energii. Te 3000 dla rolników.
Dobra, to można nagrać jeszcze taki energetyczny odcinek.
No to niech trochę będzie produkcji, wtedy zobaczymy jaka będzie produkcja. No i w sam raz, ja tylko czekam na słońce teraz. Teraz będę uzależniony od słońca. <laughs> No, będę pracował tylko jak słońce będzie. No, no nie ma co, trzeba się jakoś tak troszkę ustawiać, żeby ta autokonsumpcja była jak największa. No nie ma co ukrywać, no.
No zobaczymy.
No zobaczymy, czy załóżmy, czy takiego...
Ciekaw jestem, czy nie wtopiliśmy tych pieniędzy.
Myślę, że nie, nawet. Powiem tak, słońce zawsze jest, prawda? Wiatr z wiatrem to jest różnie. Raz wieje, raz nie wieje, bo tak zauważyłem, że naprawdę ostatnie lata, nie wiem, nie są takie wieczne, bo jest strasznie gorąco.
Kiedyś bardziej wiało. Pamiętam nam...
Strasznie gorąco jest na polu, nawet ja powiem, albo się człowiek starzeje, to też jest taka kwestia, że...
Nie, ja pamiętam, jak tam wiatr mocno przeszkadzał przy układaniu tytoniu na stół.
Prawda? No.
Zawsze tak tam hulały, czapki spadały z głów, a w tym roku już tak mniej.
Tak, w tym roku taka cisza, taki zaduch, nawet i w lecie. Ja mówię tam, my jesteśmy przyzwyczajeni do temperatury 30 paru stopni, nawet no 35. A ja mówię teraz to już, bo wiatr, jeszcze jak wiatr troszkę rusza tym powietrzem, no to tej temperatury się nie czuje. Oczywiście kapelusz, czapka, ubranie takie, żeby się nie spalić ze słońca, ale normalnie teraz ja tak widzę, Tak wiem, że 3 lata? Duszno jest, duszno jest.
No.
Trudno wytrzymać ze względu na tak jakby brak powietrza.
Odkąd zaczęliśmy nagrywać.
No, ja rozumiem, że to na przykład te lasy troszkę podrosły, ale to zawsze te dookoła lasy były. To dookoła tak popatrzeć tak sobie, to lasy rosną. No.
2,5 jeszcze?
2,5 tony mam jeszcze dostarczyć, tylko nie wiem, ale rok będzie słaby. Słaby?
Nie będzie 3 ton z hektara.
Nie będzie 3 ton.
No, zobaczymy.
Nie wiem, i gradu nie wiem.
Chociaż się nie pospieszyłeś ze sprzedażą.
No tyle tylko, że właśnie ta sprzedaż też, znaczy ja no, tak popatrzeć na moje sprzedaże, to ja zawsze łapałem się marca. My zawsze tak robiliśmy, bo tak, wiecie, no nie najmuje się ludzi. Czasami jest tak, że my nie sortujemy, nie, że tak my codziennie przychodzimy i 12 godzin tutaj ślęczymy, może ktoś tak myśli. U nas troszkę się inaczej robi, czasami się pół dnia tylko robi, czasami w ogóle się nie robi, jest jakieś załatwienie, no to nie jest takie, że tak człowiek siedzi, no. Ja wiem, że do końca lutego firmy przyjmują. A jest dwie firmy, które jeszcze w marcu na jakiś tam określony dzień, nie wiem, jeden dzień w tygodniu biorą takie, już tak pozbierają tak ci swoich tych, kto tam jeszcze tam został, bo to też różne sytuacje takie i rodzinne, i życiowe mogą wpłynąć na to, że no nie ma komu przesortować, no ale na pewno stracili ci, co puścili tytoń niesortowany, po 18 zł chyba, czy 16, no to wszystko było.
No. Za pierwszą klasę to. No.
No to naprawdę ludzie stracili, no ci co się pośpieszyli, to stracili. Jeden taki rok. Ja nie wiem, ja to rozmawiałem właśnie tam ostatnio, wczoraj zdawałem, tam zakończyłem już w Uniwersalu, że też ludzie będą na drugi rok trzymać ten towar, nie wiem,
Do tego.
będą wstrzymywać, no to też takie, to też nie jest to dobre, no i dla firmy, i dla nas, no. I teraz już zaczynają po prostu pomału robić zapisy na następne lata. Ja mówię, trzeba kontaktować we wszystkich firmach, znaczy nie, żeby tak zakontaktować w 7 firmach po 2 tony czy po 3, a zdać tylko w dwóch, no bo to tak człowieka, po prostu firmę człowiek wprowadza w błąd. Wybierzmy sobie jakąś firmę, która nam najbardziej pasuje. Zakontaktujmy tyle, co mamy, co możemy wyprodukować. No i sprzedajmy w tych firmach. Ja mówię, jak tam jest różnica tam 20 czy 30 groszy między jedną a drugą, to nawet nie patrzę. Wywiązuję się z kontraktu. I tyle, no.
Jakieś podsumowanie chcesz zrobić może, która firma najlepiej w tym roku wzięła?
Ja wiem, powiem tak, że to wszystko zależało wszystko od ceny. No były takie sytuacje, że na przykład, jak już mówiłem, myśmy zawieźli w piątek, zawieźliśmy, a w poniedziałek już była podwyżka o 2 złote, no. I tak straciliśmy 2000 w ciągu weekendu, no.
Nie. No.
No tak to wygląda, no. No <laughs> chociaż ja mówię, no nawozu nie kupowałem w tym roku. Chociaż ja już mówię, schodzę z takiej produkcji.
Przecież nawóz już był w zeszłym roku zakupiony.
Tak, tam dokupiłem tylko, co ja tam dokupiłem, jak to się mówi. Ale teraz na przykład ludzie dużo stracili, jak zakupili wcześniej nawozy. No teraz są o wiele tańsze, no.
Ekogroszek też tańszy.
No ja zawsze mówiłem, ja nic nie kupowałem, ja wiedziałem, że to musi stać, ja wiedziałem, że to musi stać.
Pelet też.
Nie może być tak. To z tego groszku będzie za dużo nawet. Ja jeszcze podejrzewam, że jakieś za 1500 zł będzie można wygarnąć.
Słońce wyszło. Kończymy odcineczek.
Dobra, słońce wyszło. Autokonsumpcja, do następnego!
No to jak to z tą łapką w górę i subskrypcją? Będzie czy nie?
Jak się komuś podobają te filmy, to sam zasubskrybuje i da łapkę w górę.
Czasem trzeba kogoś troszeczkę zmotywować słownie. Nie kijem.
<laughs> Nie.